Witam serdecznie na kanale Echo na rozdrożu. Kulig, czy świetna zabawa, czy śmiertelne zagrożenie? Czy jest legalny, czy można w ogóle go organizować, czy też można dostać mandat? Dzisiaj taki temacik w pierwszym filmie, można powiedzieć tematycznym na tym kanale. Wiem, że widzowie, którzy przeszli z kanału W Szumilesie, bardziej ambitnych może tematów się spodziewają i od takowych też miałem zacząć, ale dzisiaj rano mnie tknęło, czy tam tchnęło. Siedziałem sobie w wiadomym miejscu, kontemplowałem i tak wziąłem telefon do ręki, patrzę, zginął wczoraj jakiś tam dwudziestoparolatek na kuligu w województwie mazowieckim i sobie myślę, no to samo województwo i ja też wczoraj organizowałem kulig dla dzieciaków i od paru lat tak się interesuję tym, tam coś tam poczytałem wcześniej i jak ktoś jest zainteresowany organizacją kuligu, który uważam za świetną zabawę, ale jak się robi go odpowiedzialnie, to też proszę spojrzeć do różnych sobie przepisów, ale też się tak bardzo, aż tak bardzo, bardzo nimi nie przejmować, bo z tego, co ja wyczytałem, to praktycznie jest nierealne stworzyć to legalnie, bo <laughs> wiadomo, że jesteśmy uzależnieni od pogody, więc jakieś wcześniejsze plany to sobie można robić, a pogoda spłata figla. I jakby w ogóle ten temat kuligu to jest trochę szerszy a propos takiej wolności, co można robić, czego nie można robić i dlaczego znowu te skrajności są dla mnie najgorsze, czyli to, że jedni po prostu szaleją, zabijają się na tych kuligach, a drudzy znowu nawet nosa z domu nie wychylą i uważają, że właśnie takich rzeczy trzeba zakazać. Ja wyczytałem, że generalnie na drogach publicznych jest to nielegalne, obarczone mandatem nawet i punktami karnymi. I co takie śmieszne podpowiedzi teraz ze sztucznej inteligencji z internetu są podawane, to to, że powinno się zorganizować najlepiej na prywatnym terenie. No już widzę, jak ktoś ma kilometr czy dwa dróg, każdy prawie, nie? Wiadomo, wychodzisz i twój teren. I najlepiej użyć zaprzęgu konnego, a nie pojazdów mechanicznych typu ciągnik, samochód. No ja też parę koni tam mam, zawsze stoją, czekają, aż po prywatnym terenie zrobię kulig, wiadomo. No tak jak każdy z was, nie? Ma coś takiego <clears throat> na uwadze i takie ma, no takie ma możliwości. Moi drodzy, żyjemy w takich czasach, że kiedyś były różne rzeczy normalne, dzisiaj są zakazywane właśnie przez to, że jeden czy dwóch, za przeproszeniem, ale to się nie da inaczej nazwać, idiotów po prostu szaleje, potrafią się połamać, zabić albo jeszcze komuś zrobić krzywdę i przez to wszyscy inni ludzie mają problemy. Ciągle zakazy, nakazy, Zabronienie czegoś tam i nielegalne i tak dalej, zagrożenia karą finansową albo wręcz jeszcze poważniejszymi, jak jakieś areszty i tak dalej. Moi drodzy, ja wczoraj organizowałem kulig. To było chyba z 7 sanek. Praktycznie same dzieciaki, powiązane linką, nie tymi tylko paseczkami, ale linką najporządniejsze, jakie tam miałem wcześniej, kiedyś kupowałem specjalnie właśnie do takich celów. Odstępy porządne, chyba tylko jedne sanki były bez oparcia i sadzało się na nich jakieś takie no, większe, sprawniejsze powiedzmy dziecko, reszta z oparciem. Dzieci poubierane na cebulki, czopki, kurtki, wszystko napuszone. Po prościutkich drogach, tutaj na przykład takiej, co idę właśnie, dzisiaj ją zasypało mocniej. Prędkość to była 10 km na godzinę, 15 to tak no pomiędzy. Na jednym odcinku, gdzie jest naprawdę prosta droga, a nawet gdyby ktoś wypadł z tej drogi, to wpada do takiego puchowego, o takiego <laughs> powiedzmy rowu jak tutaj, pełnego śniegu i trawy, więc nie było dziur. Pozwoliłem sobie na to, żeby przez chwilę przyspieszyć do tam 18 czy 19 km na godzinę, tak żeby przez chwilkę tam o, jakiś był taki krzyk radości. Zdarzyły się dwa upadki, takie, że po prostu dziecko gdzieś tam na jakiejś górce tak o, osunęło się na tych sankach. Nic złego się nie wydarzyło, nikt nie wyszedł w żaden sposób poszkodowany. Wszyscy radośni, uśmiechnięci, jeszcze chcieli dużo dłużej jeździć, niż ja to wszystko planowałem. Z głową jesteśmy tu na drogach leśnych, gdzie podobno też trzeba uzgadniać to gdzieś tam z nadleśnictwem czy coś takiego. Niepubliczna w sensie taka droga. O, ale mi wyjechała, panie, kamera gdzieś w górę. Chwilę założę rękawiczki. Więc no najbezpieczniej jak można, z tyłu bagażnik otwarty, siedział kolega i no ojciec jednego z dzieci i mówił, że na przykład, że bo tam troszeczkę jakieś dołki, to żeby zwolnić czy coś. Zresztą ja nie jechałem szybko. Naprawdę miła atmosfera, dzieci zachwycone, zresztą rodzice też się cieszą, jak się bawią dzieciaki w taki sposób, który kiedyś był normalny. Się podłączało pod ciągnik, to w ogóle przedszkole organizowało, czy szkoła, już nie pamiętam, ale wiem, że którejś z nich na pewno, to po lesie nas ciągali, to było ze 20 czy 30 par sanek, właśnie ciągnikiem, co niby <laughs> zakazane też. I na zakrętach to trzeba było te sanki przenosić po prostu. Czasami ktoś trochę bardziej zasuwał. To było kiedyś normalne. Dzisiaj to już nic nie można zrobić, tak? Ale no właśnie, trudno się dziwić, jak potem w mediach Nikt nas tu nie nagrał, jak my żeśmy sobie robili ten kulig i jak było fajnie. Tylko najlepsze są takie informacje jak właśnie ta z wczoraj. No ja wam nagrywam chyba 12 stycznia dzisiaj jest, to 11. Zginął jakiś tam facet. No taki chłopak jeszcze można powiedzieć, bo 20 parę lat. Podobno tam we trójkę chyba chłopaków, takich mężczyzn, no młodych, jechało dwie dziewczyny. Jak tak z opisu takiego szczątkowego wywnioskowałem, no to prawdopodobnie zasuwali na jakichś workach z sianem czy coś takiego, chcieli zrobić sobie imprezę. Pewnie zasuwali. Podobno ten worek się odpiął, owinął chłop się o drzewo i niestety jego życia nie dało się uratować. Kto był winien? Czy kierowca, czy kto inny? Ciężko powiedzieć. Natomiast myślę, że gdyby jechał na takim worku, tam pokazali jakieś takie zdjęcie, to to w ogóle strasznie duże było. Gdyby jechał na takim worku te 15 km na godzinę, myślę, że nic by się nie stało. To jest prędkość, z którą się jeździ na rowerze z dziećmi. Dzieci na rowerach jakieś kaski mają, powiedzmy, bo nie ma wtedy śniegu, może upaść z wysokości, no to może się uderzyć w głowę. Ale jak siedzi nisko przy samym śniegu, przy takich warunkach, zobaczcie, jak tu pięknie jest. To jest coś niesamowitego, takie wrażenia z kuligu normalnie zorganizowanego, nie na popis. Widziałem już wiele filmików w internecie, gdzie pędzą na jakichś sankach przez kałuże, zasuwa, no nie wiem, no 40 to minimum na godzinę, albo i dużo więcej. I może będzie fajna zabawa, może będzie fajnie, a może się owiniesz o drzewo i na drugi dzień będziesz miał krzyżyk tylko w kalendarzu. I nic poza tym. Tylko że przez takich nieodpowiedzialnych ludzi, których oczywiście szkoda i ja nie będę tu nikogo oceniał, znaczy w sensie nie będę się cieszył z tego, że się ktoś owinął o drzewo, bo przez takich właśnie ludzi i przez to rozdmuchiwanie później tematu w internetach, to są właśnie ciągle tylko zakazy, ciągle jest o jakie to niebezpieczne, jakie to, jakie tamto. Moi drodzy, dzieci zimą, tak, na łyżwy jadą, mogą się połamać, mogą się nawet i tfu, wiadomo co zrobić, bo jeżdżą dorośli, szaleją, walnie gdzieś w barierki, można naprawdę kaleką zostać albo wręcz życie stracić, można złamać sobie rękę, nogę, w głowę się uderzyć. Więc jak ja zabieram dzieciaki, o patrzcie, jakie tam pełno tych chyba żurawi tam leci, czy co to, w takim kluczu. 2, 4, 6, 8, 10 ich. Ale ładnie, czekaj, aż te zdjęcie zrobię, kurczę, telefonem.
Nic nie krzyczą, więc nie wiem, co to za ptoki, nie widzę ich tak bardzo. Ale fajnie. Fałkę taką zrobili. Cichuteńko, dzisiaj rano widziałem kilka, teraz już jest ich aż 10. Zbierają się chyba na kulig jakiś. No to są takie atrakcje a propos łyżew. Na nartach co? Taki Michael Schumacher też podobno się gdzieś tam uderzył o drzewo czy o jakąś skałę i nie wiadomo, w jakim stanie zdrowia jest. Podobno takie, no nie chcę brzydko mówić, ale takie trochę takie półwarzywo, jak to się mówi, tak? Że żyje, ale nie za bardzo z tego życia korzysta, więc wypadki się zdarzają wszędzie, wszędzie, gdzie wyjdziemy na górkę, na sankach dzieci zjeżdżają, na jabłuszkach, mogą mieć jakiś wypadek, no ale to też od tego są rodzice, żeby pójść raz, drugi nauczyć, czy jak się organizuje taki kulig, to żeby to robić z głową po prostu. I moi drodzy, czemu o tym mówię? Bo ludzie się teraz już boją. Ja sam stwierdziłem, że jak poczytałem sobie te przepisy, mówię, kurde, nie wiem, czy ja mogę zrobić ten kulig, czy zaraz nie będzie jakiejś policji, zaraz mi jakiegoś mandatu nie dadzą, albo jeszcze nie wiadomo, co zrobią. To ciągłe takie straszenie w mediach właśnie jest straszne. Jeszcze ze 2 lata temu, jak robiłem, czy 3, jak robiłem kulig, to kilka osób się tutaj minęło. Teraz ludzie przez cały weekend, sobota piękna pogoda, niedziela piękna pogoda, czy to na kulig, czy na spacer, czy coś, ja nikogo nie minąłem. Ani nikt nie wyszedł tu z psem, ani na jakieś sanki, ani na jakiś kulig, nic. Po prostu ludzie siedzą w domu, nie chce im się takich rzeczy robić, zapracowani, a dodatkowo jeszcze są właśnie zastraszeni takimi informacjami z internetu, bo tak jak mówię, o mnie nikt nie będzie pisał, że piękny kulig i wszyscy wybawieni tak, że jeszcze by chcieli więcej. Tylko napiszą o tym, że ktoś się tam zabił. Z jednej strony dobrze, bo ostrzeżenie to jest dla innych też, tak? Ale z drugiej strony po prostu jest to takie ciągłe straszenie w tym internecie. Zresztą nie tylko, bo i w innych mediach też, radiu, telewizji. Co roku się słyszy, że mnóstwo ludzi się potopiło. I to większość ludzi po alkoholu. Z jednej strony dobrze, że o tym mówią, z drugiej strony podawanie w mediach tylko takich informacji ciągle, że ten się utopił, tamten się zabił na sankach, ten się połamał na nartach i tak dalej, to niestety w mediach to jest chodliwe, ale dla ludzi tak ogólnie stwarza takie poczucie, że nie warto wyjść z domu, nie warto żadnej aktywności mieć, że jak już mi się coś zdarzyło, że sobie siniaka nabiłem albo palec złamałem, to już nigdy więcej na to nie pójdę. Ja nie wiem, mi się wydaje, że trzeba trochę mądrzejszego podejścia do tego wszystkiego. Wszystko jest dla ludzi, tylko dla mądrych, jak to się mówi.
Ja nie mam nic przeciwko kuligowi, dopóki widzę, że ktoś normalnie jedzie, wszystko jest podpięte, to uważam, że to jest piękna zabawa. Jak jadą trzy osoby jakieś takie, wiecie, w wieku młodzieżowym, takiej młodej dorosłości i się muszą popisywać właśnie chłopaki często przed koleżankami i wywali gdzieś do rowu. Ja nie mówię, że mi tego człowieka nie szkoda jest, że się połamał albo zginął, ale kurde, no nie można brać jego za przykład i później, wiecie, tam pod tym artykułem się pojawiło tyle komentarzy właśnie takich zatwardziałych ludzi, że to trzeba wszystkiego zakazać i w ogóle jeszcze chwilę i będziemy siedzieć w domu i nie będziemy robić nic, bo nic nie będzie można zrobić. Też taka narracja zaraz jest w internecie, w tych komentarzach, że za samochodem to debil tylko ciągnie, że to powinien być traktor, bo tam zwłaszcza ten stary, bo on tylko 20-30 km na godzinę jeździ. A ja pytam, a kto ma dzisiaj taki traktor? To raz. Dwa, czy za samochodem to się jedzie tak jak samochód chce, czy tak jak kierowca? Po co się w tych komentarzach kłócić? Jak ktoś jest idiotą, to mu nie pomoże to, że będzie nawet kosiarką elektryczną zasuwał, bo i tak coś wymyśli głupiego. Więc nie ma co zwalać na samochód, ciągnik, na konia. A koń to co, taki bezpieczny? Niby w tych przepisach jest taki bezpieczny koń. A przepraszam, a koniowi to nie może coś strzelić do łba, że pogna z galopa, bo nagle go w dupę ugryzie coś, albo mu coś odbije, bo woźnica będzie głupi i mu smagnie batem za mocno i on się wystraszy i poleci. Łatwiej mi kontrolować samochód niż ciągnik czy konia, bez przesady. Wszystko zależy od ludzi i nie ma co tych sprzętów ani ludzi tak oceniać, wszystkich do jednego wora wrzucać, żeby się przede wszystkim nie kłócić w tych komentarzach, no. I ja nie mówię, żeby podpinać 50 sanek, zasuwać 50 na godzinę po drogach publicznych, szaleć i w ogóle. Ale to, co kiedyś było takim standardem i piękną zabawą, gdzie ludzie uśmiech od ucha do ucha, zwłaszcza dzieciaki, miały, to było organizowane nawet przez szkołę czy przedszkole. Dzisiaj nic nie można zrobić. Dzisiaj moje dziecko w przedszkolu musi cały dzień chodzić w butach, bo może jej coś na nóżkę spaść, czy coś sobie tam może zrobić. I to jest właśnie kolejny jakiś taki nakaz czy zakaz chodzenia na boso w samych skarpetkach. Dzieci u mnie w domu normalnie biegają w skarpetkach albo jakieś kapcie sobie wezmą, czy czasami na bosaka. Jakoś nigdy w życiu nic się nikomu nie stało. Ale jeszcze trochę i w przedszkolach będzie, że dziecko musi w kasku chodzić z nakolannikami, na łokietnikami takimi, może w odblaskowej jakiejś kamizelce, bo wiadomo, przedszkole się chroni, jest taka ustawa, takie zobowiązania czy coś, no to to robią. Ale czy to jest mądre, żeby dzieciak w przedszkolu chodził w butach cały dzień?
Można kupić takie papucie, takie miękkie, no staram się, nie? Ale jednak cały dzień w tych butach. Czasami latem to wręcz przepocone te nóżki i tak dalej. To już temat na inny film. Dzisiaj tak ogólnie, że właśnie a propos tego kuligu, ale ogólnie, że po prostu coraz więcej straszenia, bo to jest chodliwe w mediach, coraz więcej zakazów, nakazów i z pięknych rzeczy mogą się zrobić naprawdę no strach, żeby w ogóle to zorganizować. Ja z apelem takim, ludzie tacy jak ja, co macie dzieci i tak dalej, nie bójcie się normalnej zabawy, jeśli ona jest dobrze zorganizowana. Trzeba się troszeczkę też buntować przeciwko temu, że czegoś tam nie wolno zrobić. Za chwilę będzie zakazane, że nie będzie można się śnieżkami rzucać, bo może ktoś dostać w okulary, mogą mu się potłuc. Zaraz nie będzie można bałwana ulepić, bo może ta kula z góry spadnie na jakieś małe dziecko i je przygniecie. Zaraz wszystko będzie <laughs> opisane w przepisach i będą same zakazy i nakazy. Więc przy takich drobnych przewinieniach nawet czasami, bo ja nie wiem, czy ja miałem tu legalnie wczoraj ten kulig. Wydaje mi się, że tak, ale nie wiem tego, nie? No, zrobiłem wszystko, żeby było dobrze, ale dzisiaj to już naprawdę nie wiadomo. Niedługo to nie będę mógł piernąć tu w lesie, bo może tam 100 metrów dalej jakiś myśli wypadnie i po prostu założy mi sprawę w sądzie za, nie wiem, straty moralne może, albo mu się włosy w nosie wyprostowały, nie mam pojęcia. Coraz mniej myślenia, coraz mniej odpowiedzialności takiej rodzicielskiej w stosunku do dzieci na przykład, żeby no to po prostu jakoś tak... To, co kiedyś było zwykłym zachowaniem, dzisiaj musi być usankcjonowane w jakimś prawie. I tak jak na przykład jest jakiś wymóg, już nie pamiętam dokładnie, to proszę sobie sprawdzić dla zainteresowanych, ale chyba do 10 roku życia na stokach narciarskich dziecko musi mieć kask, albo może nawet jeszcze starszy, już teraz nie pamiętam. I moje mają, bo ja stwierdziłem, że to jest dla bezpieczeństwa. A że przepis taki jest, mówię, dobra, może mądry przepis to też jedno i drugie się sprawdza, moje zdanie i przepis. Ale na przykład na lodowisku, jednym czy drugim jak byłem, nie ma takiego wymogu. Nie było powiedziane, że dziecko musi jeździć w kasku, a moje jeżdżą. Bo stwierdziłem, że więcej sobie krzywdy zrobią niż na nartach. Jak wyrżnie się do tyłu i uderzy tu potylicą w lód, to mają moje dzieci kaski. A nawet się zdarzało, że jak było lodowisko na zewnątrz, jakiś wiatr, śnieg, coś, to im te gogle narciarskie założyłem. I niektórzy się tam czasami podśmiewali, że inne dzieci jeździły, albo rodzice, że zoba tego, jak ich tam pozabezpieczał w kaski na lodowisku i się tam trochę ze mnie śmiali. To niech się śmieją. Mam to tam, o, z tyłu, bo uznałem, że w sumie na tym lodowisku więcej zagrożenia niż na tym stoku narciarskim o małym nachyleniu, co tam orczykiem wiedzie i troszeczkę sobie Po prostu tak no, ledwo tam jedzie, tak? Uczy się dopiero, to więcej zagrożenia uznałem, że jest na lodowisku. Teraz mam wrażenie, że takie mam już sam poczucie, że jak tylko bym coś chciał zrobić z dziećmi, to powinienem sprawdzić, czy mogę. Już mnie tak gdzieś w podświadomości to siedzi, że może mnie kto zastraszy, że nie mogę tego zrobić, bo przepisy mi zabraniają. I trzeba z tym walczyć. Po prostu samemu ze sobą walczyć, z takimi myślami i z tym, że jednak wiele rzeczy się robi odpowiedzialnie. Dzieciaki wczoraj pewnie by chciały pojechać z 25 czy 30 km na godzinę, żeby była frajda, ale ja już się na to nie zgodziłem. Jechałem maksymalnie tam chyba 19 miałem w pewnym momencie, przez chwilkę tylko, a i tak się wybawiły, więc naprawdę myśleć więcej trzeba, kurczę, a mniej po prostu się przejmować tymi bzdurnymi niektórymi przepisami. No. Bo jakby nieodpowiedzialnemu człowiekowi to tak naprawdę nawet przepisy nie pomogą, tak? A już tym bardziej głupiemu, który szaleje i naraża dzieci i tak dalej na różne niebezpieczeństwa. Tu nic nie pomoże. To nie ma tak, że się człowiek zastanowi, bo jakiś ma tam przepis. No, ci, którzy wiedzą, co mają robić, to im przepisy są niepotrzebne. A ci, którzy po prostu no, narażają się, no to kurczę, no we wszystkim można się narażać. Można za szybko jechać na rowerze, za szybko jechać na nartach, na rolkach, można samochodem szaleć, pomimo że są przepisy. W domu każdy ma jakieś noże, jak nie będzie dbał o to, żeby dzieciom zabronić używania tych noży, to w końcu sobie wezmą i zrobią sobie jakąś krzywdę. Na każdym kroku możemy odwalić jakiś naprawdę krzywy numer. Ale jak ktoś robi takie kuligi jak ja, o, <laughs> to, że się tak pochwalę, to uważam, że była przepiękna zabawa i nikomu żadna krzywda się nie stała i to już było nieraz robione. Jakbym się tak miał zastanawiać, to nie powinienem z dziećmi tędy jeździć do szkoły na rowerze, bo też się mogą przewrócić i mogą się poobdzierać. Co mam je pianką owinąć całe? No bez przesady. Ja jestem za tym, żeby te kuligi organizować. Wiem, że muszą być jakieś przepisy, bo to tam się wszyscy chronią, ale bez przesady. Las, piękna pogoda, piękne warunki, prosta droga, bez jakichś większych górek, dołków, skosów i tak dalej. No to nie wiem, to ja jestem za tym, żeby jednak się bawić odpowiedzialnie, ale się bawić, nie szaleć po prostu. Dajcie znać sami, jak wy do tego podchodzicie. Jakbyście mieli jakieś pomysły na kolejne filmy, dajcie znać. Ja mam pomysły, ale zawsze chętnie was też wysłucham, wyczytam bardziej może, tak powiem. Dziękuję za uwagę. Do zobaczyska. Życzę bezpiecznej zabawy, ale jednak tej zabawy, żeby było trochę. Do zobaczyska, pa.